Cześć, zanim przejdę do dzisiejszego filmiku, chcę Wam ogłosić taką krótką, szybką informację. Od teraz filmiki na moim kanale będą pojawiały się regularnie w wybrane dni i o danej godzinie, czyli będzie to wtorek, czwartek i sobota o godzinie 18, także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że to rozwiąże ten problem, że nie widzicie moich filmików w subskrypcjach, także pamiętajcie o tych dniach. No i dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, haul głównie ubraniowy, będą tutaj jakieś tam resztki z wyprzedaży, będą jakieś sklepy online, także taki miszmasz i będzie również rozdanie, ale rozdanie na samym końcu, więc zostańcie ze mną. Jeśli chodzi o wyprzedaże, udało mi się upolować w Hausie sukienkę. Słuchajcie, ja Wam powiem, za ile ona była, bo po prostu jej cena mnie rozwaliła. Kosztowała ona 30 zł, przeceniona jest z 80 zł, więc to jest dużo, duża przecena i jest ona właśnie taka koronkowa. Trochę nie w moim stylu, ale do jakiejś kurtki skórzanej ramoneski myślę, że będzie fajnie wyglądać. No i bardzo ładnie się na mojej sylwetce prezentuje, więc no od razu ją wzięłam. Tutaj ma taki koronkowy materiał, jest na krótki rękaw z taką siateczką i dalej ma taki lejący się materiał. Nie jest ona taka bardzo krótka, jest taka właśnie przed kolanko i z tyłu ma właśnie fajne też plecy, ponieważ tutaj jest odkryte, a tutaj już jest taki materiał koronkowy i akurat stanika nie widać, więc bardzo, bardzo ładnie wygląda. No i za taką cenę, no słuchajcie, jak mogłam jej nie wziąć, no naprawdę jest świetna. Słuchajcie, w Hausie kupiła moja mama sobie jeszcze bluzkę, więc może ją Wam pokażę, bo myślę, że od mojej mamy będę ją podkradać. To już jest nowa kolekcja, z regularna cena to chyba była 70 zł, coś takiego. Na 3/4 rękaw, w czarno-białe wzory, bardzo modne teraz będą właśnie na wiosnę. No coś takiego, mi się ona podoba, z tyłu jest czarna. Weszłam również do sklepu, który nazywa się Troll. Nie mam zwyczaju wchodzenia do takiego sklepu, ale znowu ujrzałam wyprzedaże i słuchajcie, kupiłam dwa t-shirty za dwie dyszki. T-shirtów teraz mi trochę brakuje, zobaczyłam właśnie w mojej szafie, więc postanowiłam trochę ich dokupić. No i skupiam się na czerni i bieli, jakoś takie standardowe kolory. I pierwszy jest taki i on kosztował 20 zł, przeceniony z 50, więc również taka fajna nawet przecena. I jest tutaj napisane grunge chic. Akurat taki grunge'owy styl bardzo mi się ostatnio podoba. Zwykły czarny t-shirt będzie się sprawdzał moim zdaniem do wielu stylizacji. Kolejny t-shirt przeceniony na 20 zł kosztował 30, więc nie był początkowo aż tak drogi, też bym się pokusiła pewnie w normalnej cenie, żeby go kupić. I to jest tutaj taki biały t-shirt, taki dosyć luźny, z czaszką. Też bardzo fajny, efektowny. No i słuchajcie, fajna historia. Byłam na zakupach spożywczych, no i jak to kobiety jadą na zakupy spożywcze, a wychodzą z butami. No i właśnie kupiłam buty w Biedronce, trampki na koturnie, takie sneakersy, buty w sportowym stylu. Ja już mam jedne takie trampki na koturnie, no ale te mi się bardzo spodobały i kosztowały, słuchajcie, tylko 60 zł, więc no chciałam je zakupić, bardzo wygodne, na moją szeroką stopę też są dobre, także jestem mega zadowolona.
Zobaczymy, jak będą się sprawdzały. Kolejna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to znowu t-shirt. Tutaj mam t-shirt z Yeah Bunny i mam tutaj z takim nadrukiem, z takim perfumem już słynnym Coco Mademoiselle Chanel. Bardzo fajna, efektowna, również mi się podoba. Myślę, że stylizacja na pewno się pojawi z tymi t-shirtami, które Wam tutaj pokazałam. No i teraz przejdę do sklepów internetowych. Ja chcę zrobić oddzielny film z zakupami internetowymi, bo naprawdę dużo zrobiłam takich zakupów w ostatnim czasie, tylko poczekam, aż to przyjdzie, ale pokażę Wam w międzyczasie te dwie rzeczy, dwa zamówienia, które mi przyszły. I słuchajcie, jestem bardzo w szoku, ponieważ te rzeczy zazwyczaj idą z Chin albo w ogóle z jakichś dalekich odległości i przyszły do mnie 10-12 dni, 2 tygodnie maksymalnie, więc to jest po prostu jest super. Pierwszą rzeczą będzie t-shirt. To jest t-shirt z oasap. I słuchajcie, tak, jest tutaj taki krzyż, panterka. Nie mam zarzutów co do wykonania, ale było napisane, że materiał jest 100% bawełna, a ja tutaj widzę jednak takie elastyczne. Znaczy nie przeszkadza mi ten materiał, ale generalnie no myślałam, że będzie taki bardziej w stylu, tak jak tych poprzednich t-shirtów Wam pokazałam, że po prostu będzie bardziej taki bawełniany, a tutaj widzę jednak elastyczny, no ale coś takiego. I zamówiłam również spódnicę skaterkę rozkloszowaną na linii A, w takim burgundowym kolorze. Bardzo mi się ona podoba, powiem Wam, naprawdę jestem zachwycona tą spódnicą, bo zamówiłam ją tak w ciemno i powiedziałam, no zobaczymy jak będzie i naprawdę fajnie się prezentuje. No i kolejne zamówienia będą to z romwe. Mam tutaj taki t-shirt czarny z czaszką. Kurczę, zamówiłam S-kę, mogłam zamówić M-kę, bo jednak taki trochę maławy jest, ale bądź co bądź, bądź co bądź fajnie wygląda i fajnie się prezentuje. Nie muszę mieć wszystkich t-shirtów takich bardzo luźnych, więc jeden taki bardziej obcisły też się przyda. Kolejny to będzie taka bluzka, w sumie fajnie będzie ona wyglądała do jakichś leginsów, bo jest z takim przedłużanym tyłem. Nie wiem, czy to zobaczycie, o, widać. No i tutaj też ma taki nadruk z takich ala skórzanych takich napisów, także fajnie, fajnie. Wszystko w takich stonowanych kolorach. No i kolejna rzecz, już takie ostatnie akcesoria, case na telefon, też z romwe, jest po prostu świetny. Nigdy nie miałam gumowych case'ów, ale w tym się zakochałam, przepadłam, no już musiałam go mieć. No i słuchajcie, mam dla Was do rozdania cardigan z romwe, już Wam wstawiam zdjęcie, jak on wygląda. Od 6 marca zaczyna się na niego promocja i będzie on kosztował jedyne 15,99 dolarów. Ja myślę, że sama sobie taki zakupię. No i jedna osoba będzie mogła go wygrać. Co trzeba zrobić? Pierwsze, polubić mój fanpage na Facebooku. Drugie, wejść na link do tego cardiganu, zjechać na dół i przez Facebooka zostawić komentarz, dlaczego chcielibyście mieć ten cardigan, z czym byście go wystylizowali, co Wam się w nim podoba i pod sam koniec zostawić dopisek, na samym komentarzu napisać glam, żebym wiedziała, że to po prostu moi widzowie. No i jak wiadomo, to jest rozdanie dla moich widzów, więc trzeba być subskrybentem mojego kanału i trzeba tutaj zostawić komentarz pod filmikiem o dowolnej treści. No i macie czas do niedzieli, do godziny 24 i ja wybiorę właśnie jedną osobę i skontaktuję się przez Facebooka, później podam maila do romwe i romwe Wam wyślę ten cardigan. Także słuchajcie, zapraszam Was do wzięcia udziału w tym konkursie, bo myślę, że nagroda jest całkiem fajna. Wszystkie szczegóły rozdania będą na dole w opisie, także sprawdźcie jeszcze koniecznie, zanim weźmiecie udział. Dziękuję za oglądanie. Przypominam, że nowe filmiki będą pojawiały się we wtorek, czwartek, sobotę o godzinie 18. Mam nadzieję, że haul Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!